Od lat wypływają dokumenty ujawniające, że Niemcy w czasie drugiego konfliktu światowego pracowali nad naprawdę niepokojącymi pracami. Próbowali wynaleźć eliksir prawdy, poszukiwali starożytnych artefaktów, które miały dawać niezwykłe zdolności. Manipulowali ludzkimi umysłami i ciałami, często zostawiając ciała i psychikę ludzi w opłakanym stanie. Warto jednak wspomnieć, że choć niewiele osób o tym wie, to w dużej mierze specjaliści niemieccy odpowiedzialni za drugi konflikt światowy, pracując dla USA, rozwinęli naukę o kosmosie. Tajne projekty Niemców były wręcz na granicy science fiction. Już w 1939 roku wykonano pierwszy załogowy lot statku kosmicznego opartego na V2. Jednak pierwsze testy zakończyły się niepowodzeniem. Urządzenie rozpadło się na kawałki w momencie startu. 3 miesiące później spróbowali ponownie. Tym razem statek kosmiczny był w stanie osiągnąć wysokość 45 km, skąd dwóch pilotów skakało na spadochronach. Podobne próby przeprowadzono jeszcze 3 razy w 1940 i 1941 roku i za każdym razem z sukcesem. Piloci wrócili na spadochronach i w końcu w 1943 roku dokonano tajnej i największej próby. Według kronik wydobytych z tajnych archiwów zeznania są jednoznaczne. Zgodnie z osobistymi instrukcjami kanclerza niemieckiego, trzech najlepszych pilotów Luftwaffe zostało starannie wyselekcjonowanych do lotów kosmicznych. Szkolenie odbywało się w ścisłej tajemnicy przez około rok, przy udziale najlepszych specjalistów z Niemiec i Europy. Istnieją również dowody na to, że przed umieszczeniem statku z ludźmi w kosmosie do bazy dotarł telegram powitalny od kanclerza niemieckiego, w którym wyraził wdzięczność trzem pilotom, którzy byli gotowi poświęcić się w imię państwa. Dwustopniowy statek zaprojektowano dla tych trzech pilotów. Został zbudowany w podziemnej fabryce. Jego uruchomienie zaplanowano na 1944 rok, ale ze względu na przełom w konflikcie światowym ten został znacznie skrócony. Mimo to trzech oficerów Holz Sigmar, Heinrich Wohl i Schulz Feinberg wykonało udany lot pierwszym statkiem kosmicznym stworzonym przez człowieka. Nie można by w to uwierzyć, gdyby nie uzyskane dokumenty. Co więcej, dokumenty ujawniają coś jeszcze bardziej niepokojącego. Okazuje się, że oprócz programu kosmicznego, który miał wprowadzić ludzi na orbitę, planowano zbudować technologię, która byłaby zwierciadłem z możliwością ogniskowania. Jej zadaniem było skoncentrowanie energii słonecznej do późniejszego niszczenia miast za pomocą ciepła słońca. To jednak nie wszystkie szokujące informacje, jakie ujawniają dokumenty. Otóż dokument ujawnia, że astronauci, którzy wyruszyli w kosmos w statku, powrócili na Ziemię, ale trochę to trwało, a raczej bardzo długo. Astronauci powrócili na Ziemię po 47 latach. W 1990 roku na Oceanie Atlantyckim amerykańscy oficerowie zauważyli na powierzchni wody niezwykły obiekt.
Wewnątrz kapsuły znajdowały się trzy osoby w dziwnych skafandrach, przypominających nieco sprzęt do nurkowania, z kilkoma warstwami folii i izolacji termicznej. Zachowywali się, jakby byli całkowicie oszołomieni. Na suchym lądzie wszyscy trzej członkowie załogi trochę się uspokoili. Zostali natychmiast wysłani do specjalnego ośrodka badań kosmosu, gdzie przeszli dokładną kontrolę. Okazało się, że wszyscy trzej astronauci są zdrowi i dobrze się czują. Oczywiście dla nich powrót na Ziemię był szokiem, zwłaszcza gdy dowiedzieli się, że zostali wysłani w kosmos prawie pół wieku temu. Okazali się Niemcami, ale nie mieli przy sobie żadnych dokumentów. Na samej kapsule znajdował się wyblakły wizerunek herbu Luftwaffe. Choć początkowo Niemcy niechętnie odpowiadali na wszystkie pytania, w końcu musieli zacząć mówić. Holz Sigmar i Heinrich Woll twierdzili, że po wejściu na orbitę okołoziemską nastąpiła awaria i statek zaczął się dziwnie zachowywać i stracili nad nim kontrolę. Następne, co pamiętali, to fakt, że usłyszeli głośne dzwonienie w uszach. Przed ich oczami pojawił się zielony błysk, który zamienił się w tunel, a kapsuła z astronautami została dosłownie wessana do środka. Po kilku minutach lotu znaleźli się w środku pustynnego krajobrazu. Piasek był pomarańczowo-czerwony, a na niebie świeciły dwa obiekty. Jeden był słońcem, a drugi wyglądał niemal identycznie. Na niebie były po prostu dwa słońca. Jak niemieccy piloci wylądowali na Ziemi i dlaczego nie zestarzeli się po 47 latach w kosmosie, jest tajemnicą. Najbardziej zaskakujący jest to, że zgodnie z dokumentami trzy osoby o tych nazwiskach faktycznie znajdowały się na liście Luftwaffe i wszystkie trzy straciły życie podczas wykonywania misji.
Ostatnia przepowiednia Baby Wangi mówi, co zaraz stanie się w Polsce. Link do filmiku na ten temat w opisie.
Ale prawdziwe dziwactwa na tym się nie kończą. Oficerowie amerykańscy, którzy odkryli niemieckich astronautów na bezkresach oceanu, nie znaleźli ani wody, ani jedzenia w ich kapsule kosmicznej. Dlatego można się tylko domyśleć, co jedli przez 47 lat. Po powrocie na Ziemię astronauci zaczęli się szybko starzeć. Już 10 lat po odnalezieniu, czyli w 2000 roku, żył tylko jeden astronauta. W 2004 roku również odszedł z tego świata. W chwili odnalezienia go w 1990 roku wyglądał tak jak w 1943. 36-letni pilot w kwiecie wieku. Odszedł, jakby był w podeszłym wieku. Jego ciało postarzało się pół wieku w ciągu kilku lat spędzonych w Stanach Zjednoczonych. Wiele osób uważa, że astronauci wniknęli w jakiś portal czasoprzestrzenny i przenieśli się albo do innego wymiaru, albo czasu. Zastanawiający jest fakt tego, co widzieli. Pustynia, dwa słońca. Niektórzy sądzą, że to drugie słońce to Nibiru, czyli mityczna planeta, która według niektórych badaczy UFO niedługo zbliży się do Ziemi i wywoła tu wiele mroku, ale też liczne przemiany.
Ostatnia przepowiednia Baby Wangi mówi, co zaraz stanie się w Polsce. Link do filmiku na ten temat w opisie.